Przed nami, mam nadzieję, dzisiaj do zdobycia Trójgarb, czyli siedemset siedemdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. I może to nie brzmi jakoś imponująco, natomiast pamiętajmy, że jesteśmy w Górach Wałbrzyskich. Tak jak góry kamienne mają być może niewielkie wysokości bezwzględne, ale dosyć imponujące względne, ponieważ jesteśmy w krainie wygasłych wulkanów. Mamy dwie trasy, jedną szaloną i Nataszka optuje właśnie za tą trasą. Podobno Waligóra to przy tym pestka, a drugą spokojną i lekko dookoła. Za tą optuję ja, więc zobaczymy, która z nas zwycięży. A chcemy Wam pokazać to miejsce, które wygląda tak średnio, natomiast jesteśmy w miejscowości Lubomin, ulica Główna sześćdziesiąt cztery i można wbić to miejsce, ponieważ tutaj jest, jak widzicie, taki sobie dziki parking, żeby zostawić samochód. Oczywiście można go zostawić też w centrum Lubomina, jest, jest kilka innych miejsc, natomiast wydaje się to miejsce najbliżej szlaku. szlaku. Zresztą zobaczcie sami. No, zobaczcie, wejście z parkingu zaczyna się imponująco i nieco tajemniczo i podobno właśnie tam jest zielony szlak. Także idziemy, ruszamy.
No nic prostszego się nie mogło trafić. Wejście po schodach prosto na szlak. Czy coś tu może pójść nie tak?
No i już widać, góry Wałbrzyskie nie biorą jeńców.
Mimo sporego wzniesienia, entuzjazm dopisuje. Zobaczymy, jak będzie za chwilę.
Naprawdę czuć te stożki wulkaniczne, ale powiem Wam, że taki las ocieniony to jest naprawdę fajny pomysł na to, żeby spędzić sobie sobotę w chłodzie, przynajmniej pozornym.
Jakbyśmy umiały, to byśmy zrobiły analizę geologiczną, ale nie umiemy, więc się nie będziemy mądrować. Wiemy tyle, ile przeczytałyśmy, czyli generalnie Góry Wałbrzyskie składają się z porfirów i melafirów, a w dolinkach są to skały osadowe. Więc tak czy siak mamy cały czas pozostałości wulkanicznej przeszłości tych ziem. Ale to było naprawdę bardzo dawno temu.
Geologia fajna sprawa, ale odnoszę wrażenie, że topografia na szlaku nieco ważniejsza.
Nie wiem, czy to widzicie, ale jest pierońsko stromo.
Czy ktoś tu się w ogóle skupia na szlakówce?
No matko, no. O, wam powiem.
No. To wszystko musieliśmy przejść. I nadal wątpimy, że to jest ta trasa.
Ups, czyżbym słyszał pierwsze oznaki zagubienia?
Po ścianie płaczu można się napić, zjeść kanapunię i poczytać. No i słuchajcie, co czytam, że Trójgarb to szczyt łatwo dostępny, popularny wśród turystów pieszych i rowerowych.
Rowerem tutaj
No, na pewno nie zielonym szlakiem, nie?
skakać by musiał.
<laughs> Generalnie. Także, no tak, poszukam tych łatwych tras, bo na ten moment nie znalazłam.
Zmęczeni, głodni.
No nie wiem, ja tam bułeczkę zjadłam.
Co tam, dodaj dramatu. Więc y, głodni, bez oznaków życia, zmuszeni jeść szyszki, szliśmy dalej.
Szyszka, szyszunia, myniał niebo w gębie.
Boże, z kim ja muszę pracować?
Wiem, wiem, jestem cringe'owa. Wiem, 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 przepraszam. Mnie bardziej martwi, że nie mamy sygnału G P S i nie mamy oznak żadnego szlaku, więc y, radośnie pomykamy jak kozice po górach.
Jej!
Może gdzieś dojdziemy. Dwie zagubione dziewczyny. Nad nami jakieś kruki rozdziobią nas. Tu jakieś tajemnicze znaki. Znaczy się, tu ukryto zwłoki. Czy coś? Nie wiem. Idziemy dalej.
A jednak entuzjazm nie wystarczył.
No i proszę bardzo, mamy przykład młodego pokolenia, tak? G P S nie działa i od razu szloch, dzwonimy do taty. A gdzie duch przygody? Poradzimy sobie bez taty na razie przynajmniej, potem w razie czego zadzwonimy, ale na razie idziemy.
No tak, zawsze ten tata. A inne opcje były brane pod uwagę? Przecież jest wybór. No dalej. No i jak? Jaka decyzja?
Dzięki napotkanym turystom, tadam, <laughs> wróciłyśmy na szlak.
Będziemy żyć.
Także jest dobrze, obyło się bez telefonu do taty, więc bomba. No i okazuje się oczywiście, że droga, szlak żółty piękny, szutrowy, ładny, wyjeżdżony i tu rzeczywiście się da jeździć na rowerze. A myśmy szły drogą ekstremalną, ale tadam, duch przygody w narodzie nie ginie.
A nie jak tam.
Proszę bardzo, pokaż Nataszka, jaka teraz piękna droga. I proszę bardzo, można jechać na rowerze.
Podobno są to jacyś szaleni rowerzyści.
Także nie spotkałyśmy żadnych szalonych zwierząt, szalonych rowerzystów. Na razie spokój. E, słuchajcie, fatalne oznaczenie szlaku. To taka moja uwaga, naprawdę. Okej, jesteśmy początkujący w górach. Nie mogłyśmy przewidzieć, że nie będzie internetu ani G P S-u. Natomiast nadal idąc na trasy liczysz na szlakówki. I to jest chyba pierwsza, którą spotkałyśmy. E, także naprawdę bardzo, bardzo kiepskie oznaczenie. Więc uwaga, czujność i papierowe wydrukowane mapy. Znak, że jesteśmy na dobrej drodze. Lubomińskie Siodło, sześćset dwadzieścia cztery metry nad poziomem morza. Idziemy w dobrą stronę.
Ups, jaka ulga, tylko się znowu nie zgubcie.
Mamy przedstawiciela miejscowej fauny. Bardzo proszę, pan Żab, pan, pan Żabek.
Pyszek.
Mam nadzieję, że dzisiaj też tam dotrzemy przy okazji. Także przy, przy okazji, jak jesteśmy w okolicy, to trzeba się wybrać. <laughs>
Słuchajcie, nie, niesamowite spotkanie na szlaku. Niedawno z mężem rozmawialiśmy o piwnej kompanii. Dziękowaliśmy za polecenie fantastycznej restauracji i tu tada, na szlaku po prostu na Trójgarb.
Na Trójgarb.
Fantastyczne spotkanie. Bardzo dziękujemy i wszystkiego dobrego życzymy.
Bardzo, bardzo się cieszę, że smakowało i w takim razie dobre polecenie.
Super, super, fantastycznie, bardzo nam miło, dzięki.
<laughs> Dzięki. Dzięki. Dobrej drogi. Cześć. No i przy okazji, gdy schodziliśmy tutaj na szlaku, spotkaliśmy panią, która szła do góry z Turką na Trójgarb właśnie. I się okazało, że pani wraz z mężem oglądają kanał Piwna Kompania. Także niezmiernie mi miło, pozdrawiam również. No i również właśnie pani wspominała i dziękowała tak naprawdę za polecenie knajpy Hospody, która znajduje się za czesko-polską granicą, w malutkim miasteczku Mezimesti. Knajpka to nazywa się Szwejk.
Zawinęliśmy do restauracji Wojaka Szwejka, zgodnie z rekomendacją jednego z naszych ulubieńców z YouTube'a.
Mowa o piwnej kompanii Podróże i, y, Podróże i Piwo.
O właśnie. E, także pozdrowienia. E, a my czekamy na wielkie kotlety e, i zobaczymy. Powiemy wam, czy były pyszne i pokażemy.
No, teraz to są. A jak złośliwie szukałyśmy zagubione po chaszczach, to nie było. A teraz bardzo proszę. Niebieski, zielony i żółty. Cały czas kierunek słuszny. Aczkolwiek zrobiło się stromo. Jak sobie idziecie, to warto czasami dobrze się rozejrzeć, przystanąć, bo można zobaczyć takie cuda. Jagódki, czarne jagódki mieszkają w lesie zielonym i są przepyszne. Słuchajcie, mam wrażenie, że ta trasa na Trójgarb mm, zejdzie nam nieco dłużej niż sądziłam, bo mamy obok siebie całe piękne pole jagódek. I teraz sprawdź. Hmm. Nataszka właśnie stwierdziła, że nawet jeżeli tu się zagubimy, to nie zginiemy z głodu. I uważam, że to jest prawdziwe, pozytywne myślenie. Nie zginiemy z głodu. Mhm. Za chwileczkę wieża. Tak nam się przynajmniej wydaje, albo inaczej, taką mamy nadzieję. A tutaj tak nam się pięknie otworzył punkt widokowy. I ogólnie fantastyczna infrastruktura. Ławeczki. No i co? I to. Ludzie, naprawdę? Naprawdę?
No to jest po prostu, słuchajcie, jakiś skandal. Wstyd. Wstyd. No i bardzo proszę. Wieża na pamiątkę stulecia odzyskania niepodległości. Liderem była gmina Czarny Bór, ale partnery to gmina Stare Bogaczowice i gmina Szczawno-Zdrój. I właśnie podobno dlatego, że trzy gminy współtworzyły tę wieżę, ma ona trzy platformy. Albo podobno dlatego, że Trójgarb ma trzy wierzchołki. Idziemy. No dobrze. To jesteśmy na platformie numer jeden. Tak, tu jest ładnie. Ławeczki, panorama. Idziemy. Okej. Spotkałam pana, który wie i podobno przed nami to Śnieżka. Super. Podeszłabym bliżej, ale się boję. Pan siwy zrobił piękniejsze zdjęcia. Proszę bardzo. Mamy Wałbrzych. I wieje. Pokażę Wam jeszcze z dołu te platformy. Słuchajcie, infrastruktura genialna. Genialna. Naprawdę. Tada. Dowód na to, że doszłyśmy. Tylko teraz zdjęcie będzie do książeczki Diademu, bo pieczątki to tutaj nie ma. Uważam, że to jest naprawdę dzieło sztuki. dwadzieścia siedem i pół metra, kosztowało półtora miliona, a pracownia architektoniczna z Wałbrzycha, która zaprojektowała tę wieżę, zdobyła za nią mnóstwo nagród, bo rzeczywiście warto. Rzeczywiście robi wielkie wrażenie. Modrzew syberyjski i stal. dwadzieścia siedem i pół metra. Genialne.
Żeby nie było, że nie ma legendy. Otóż podobno trzy garby Trójgarbu to tak naprawdę diabły, które pragnęły przeskoczyć Sudety, ale potknęły się o Chełmiec i skamieniały. Także tada, legenda zawsze jakaś jest.
Legenda legendą, ale czas wracać na dół. Mam nadzieję, że znowu nikt szlakówek nie zamaże.
No dobra, to wracamy do informacji o tym, jak słabo oznaczony jest szlak zielony. Naprawdę domyślamy się, że w dół, <laughs> ale, ale które dół? Słuszna uwaga.
No w końcu jakiś trop, pewnie tajemniczy leśniczy dorysowuje na drzewach.
Wracamy zielonym szlakiem. No i znowu możemy się tylko w sumie domyślać, gdzie jest szlak. Obiecałam tacie, że nie wpadniemy w przepaść. Proszę cię, no nie mogę łamać danego słowa.
Oj, wyprawa nie należy do łatwych topograficznie, ciągle ktoś rzuca jakieś kłody pod nogi. Mam nadzieję, że trafią do domu. Chyba że zamiast rozglądać się za szlakówkami, znowu będą jadły jagody.
Wróciłyśmy. Wróciły dziewczyny ze swojej wyprawy na Trójgarb. Cóż możemy powiedzieć? Trasa zielona. Startowałyśmy tutaj z parkingu pod byłą bacówką pod Trójgarbem. Zaczyna się pięknie, zaczyna się schodami, natomiast potem to jest hardcore, naprawdę. Tylko przy dobrej pogodzie idziemy właściwie cały czas nad urwiskiem, jest bardzo wąsko, dodatkowo trasa jest naprawdę słabo oznakowana. E, idąc w tamtą stronę, jak zapewne oglądaliście, e, przez chwileczkę się zgubiłyśmy, szłyśmy równolegle do szlaku, natomiast e, nie ma też G P S-a i nie ma też e, zasięgu, e, więc jesteście zdani na siebie, chociaż oczywiście no, to nadal nie jest jakaś tam bardzo skomplikowana góra. E, czyli idziemy najpierw trasą zieloną, bardzo hardkorową, e, bardzo wąsko i bardzo korzeniaście. Potem ładna szutrowa droga, potem kamienista. Było naprawdę świetnie, poza tym jak widzicie jeszcze mamy całe buzie i ręce w jagodach, także, <laughs> także tak, Nataszka była uprzejma powiedzieć, że wyglądamy, jakbyśmy zaszlachtowały stado smerfów i rzeczywiście trochę tak jest.
Od smerfów. Upolowały smerfa w krainie tęczy.
Tak jest, dokładnie. Upolowałyśmy chyba całe stado smerfów w Krainie Tęczy. Natomiast jeszcze pozwolę sobie zwrócić Waszą uwagę tutaj, jak widzicie, jest to stare schronisko P T T K Bacówka pod Trójgarbem. Powstało w latach siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt cztery i wówczas stanowiło bazę noclegową mniej więcej dla trzydziestu osób. No, Co jest bardzo symptomatyczne, w dwa tysiące dziewiątym zostało uznane za najgorsze schronisko P T T K w Polsce. E, więc tadam. E, niedługo potem zostało zamknięte. E, przypadek? Nie sądzę. W dwa tysiące siedemnastym, ponieważ to już było rozkradzione wszystko, em, zostało rozebrane właśnie do takiego stanu, jak widzimy, ale podobno jest inwestor, który chce tutaj zainwestować i coś fajnego stworzyć, więc super, świetne miejsce. A do tego czasu, dopóki nic tutaj nie powstanie, polecamy Wam po prostu jako miejsce parkingowe. Słuchajcie, do zobaczenia na następnej wyprawie. Pa!